No to są te plastry, tu są nawet no, w bluzie, tylko to jest inna trochę struktura plastra, ale też jest. No. A Indianie to kiedyś budowali te wieżowce na górze, no teraz są żurawie. A kiedyś trzeba było być Indiańcem, żeby łazić na pogórze. Bo inni to nie dali rady, no. Zezwolenie u siebie na budowę trzeba mieć, no. <laughs> No ale tak jest, no nie? To widać gościa w, w cylindrze wysokim. I ten, Disneya widać. I co, Lambo chyba? Co to jest do, do tego, tylko do zinterpretowania. Myszka Miki, kurczę, gościu w cylindrze. No. I budowa. W rezerwacie indiańskim. Kowboje. <laughs> No, to jest anioł w locie.